Przyjeżdżając tutaj po udanym remisie w Białegostoku w Arce, obawiałem się trochę tego meczu, ponieważ z doświadczenia wiem, że po pucharowych spotkaniach zawsze trudno jest zapalić. I dlatego jeszcze przed samym meczem ich mobilizowałem, żeby potraktowali to mecz naprawdę z determinacją, ponieważ my jesteśmy na ostatnim miejscu. I tak to było przed meczem, że zajmowaliśmy ostatnią pozycję. Okazało się, że każdy wziął sobie do serca i dali z siebie wszystko. Nawet w pewnym momencie nie było widać, że graliśmy w czwartek trudne spotkanie. Cieszę się z pierwszych punktów. Uważam, że mecz był... No, w pewnym momencie opanowaliśmy boisko, w pewnym momencie w drugiej połowie oddaliśmy przez 10-15 minut inicjatywę i wtedy Jagiellonia stwarzała dużo sytuacji czy dużo zamieszania pod naszą bramką. Ale najważniejsze są nasze 3 punkty i w sobotę mamy również trudne spotkanie u siebie z Górnikiem.
No my zdawaliśmy sobie sprawę z siły Lecha i udało nam się wyeliminować to, bo nie zdobyli bramki z kontrataku. Wszystkie trzy bramki zdobyli po stałych fragmentach gry i na pewno jest to dla nas problem. Wiedziałem już w Gdyni, że tak jest. Dzisiaj widzimy, że po raz kolejny popełniliśmy takie błędy. Nie potrafiliśmy też sytuacji wykorzystać, żeby przy stanie 2-0, żeby zdobyć bramkę kontaktową i nawiązać jakąś rywalizację. Po trzeciej bramce już było wiadomo, że bardzo ciężko będzie cokolwiek zrobić i spróbowaliśmy jednak do samego końca walczyć o ten wynik i wypada tylko przeprosić kibiców, że taka inauguracja tutaj była, ale trzeba przyjąć z pokorą to i pracować dalej. Ja akurat nie mam zamiaru jakiejkolwiek ani winy na kogoś scedać, jak wielu robi. Ja po prostu przyjmuję porażkę z pokorą i pracujemy dalej.